Czy masz jakieś problemy z uszami? Z błędnikiem, z uszami, ze słuchem, piski w uszach albo coś?
Nie, raczej nie. Raczej nie. Nie wiem, może ewentualnie czasami nie dosłyszę czegoś, ale to wydaje mi się takie normalne. Nie mam, nie, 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 przynajmniej nie wiem o tym. Piski nie zdarzają mi się, a bardzo rzadko. To wydaje mi się też takie normalne.
Pamiętaj, że cokolwiek opisuję, to jest po prostu, to są alegorie. To nie jest tak, że dosłownie takie rzeczy tam są.
Dobrze.
Natomiast to wszystko podlega interpretacji, to są symbole.
Okej.
Więc tak, pierwsza rzecz to masz jakby przekłutą głowę z dwóch stron takimi wielkimi szpilami, właśnie w okolicach uszu, stąd moje pytanie.
Mhm.
Bo coś ciebie po prostu tutaj blokuje albo wywołuje jakieś bodźce, jakieś omamy słuchowe albo jakieś inne bóle na przykład w głowie.
Okej.
Druga rzecz, jaką widzę, to jest taka, że tak jakbyś siedziała przywiązana do jakiegoś tronu.
Mhm.
Tak jakbyś była objęta pasami za uda i przywiązana do jakiegoś wielkiego tronu, fotela.
Mhm.
Nazwijmy to, że po prostu jesteś przykuta do miejsca, w którym jesteś, ze względu na korzyści, jakie tam masz.
Mhm. Mhm.
Przywiązana tam jesteś bardzo.
Mhm. Mhm.
I to się manifestuje w twojej energii. To jest informacja, że nie jesteś w związku z tym wolna tak do końca.
Mhm.
Jest jeszcze jakaś opaska wokół głowy, którą próbuję rozkminić. Opaska jest na czole i tak jakby z tyłu za tobą trzyma to istota, którą można by określić, że jest kotem. Nie chodzi o kota fizycznego, tylko człowieka z twojego otoczenia, który ma takie usposobienie, że jest kotem.
Okej.
Czyli, że jest milusi, niezależny, chadza swoimi drogami, natomiast jakoś ciebie więzi, jakoś cię utrzyma, że ty nie możesz też... No podobnie działa jak ta opaska wokół ud, która cię wiąże do...
Mhm.
Nawet są podobne te opaski.
Okej.
Czyli jesteś przywiązana do miejsca, w którym jesteś, ale pomaga też w tym pewna osoba, która daje taki pozór, że jest wolna i chadzająca własnymi ścieżkami, a tak naprawdę więzi. Więc nawet może dla ciebie kimś, może nie w rodzaju wzoru,
Mhm.
co no powoduje, że tam jesteś po prostu.
Mhm.
Naczynia swojego energetycznego masz 79%,
Mhm. Co to znaczy?
że 20% twojej energii jest poza tobą.
Okej. Że ją komuś oddaję, czy nie mam jakby dostępu do niej, czy...
No nie masz, a raczej ktoś poprzez tą energię poza tobą ma nad tobą kontrolę. Tak bym to powiedział.
Mhm.
Ludzie myślą, że to są podczepy, i to odcinają i nie wolno tego odcinać właśnie dlatego, że to są części twojej energii, nad którymi ktoś przejmuje kontrolę. Gdy to odetniesz, to odcinasz się od możliwości przywrócenia swojego naczynia energetycznego w pełni. A dopiero gdy ono jest pełne, to daje ci to możliwość napełnienia się światłem do pełni i poznania swojej pełnej mocy.
Mhm. Mhm.
Dobra. <clears throat> Dzisiejszą sesję zrobimy w oparciu o twoje wewnętrzne światło. Ja je dzisiaj w tobie wyłonię i pokażę ci, jaka jest twoja moc, ponieważ wszystko, co zrobimy, to poprzez to światło. No chyba że coś by wymagało mojej ingerencji, to wówczas ja się wtedy jakby włączę, natomiast będę opierał się na twoim świetle.
Dobrze.
Zaczniemy sobie od tego, żebyś sobie uświadomiła, że pod sercem znajduje się źródło twojego światła. I to jest iskra, która pochodzi od pradawnego rdzenia.
Mhm.
To jest to, co nigdy nie miało początku i nigdy nie będzie miało końca.
Mhm.
Dobra, i ja teraz inicjuję światło twojej wewnętrznej duszy. Zaczyna ci się ono rozświetlać wewnątrz ciebie i coraz mocniej wypełniać. Może powiedz mi, jak się czujesz w ogóle?
Dobrze, czuję taki nacisk na klatce piersiowej i w ogóle przed sesją czułam stres duży. Taki troszkę strach, nacisk, no stres, no stres.
Mhm.
Teraz też czuję taki nacisk, tak mi ciężko jest.
Dobra, ja w takim razie inicjuję, żeby twoje wewnętrzne światło teraz rozpuściło
Mhm.
przyczynę tego nacisku. No ja myślę, że tam jest implant jakiś astralny nałożony na ciebie.
Mhm.
Trochę wygląda, jakby to był taki okrągły walec, taka puszka.
Mhm.
Ścianami do ciebie i na zewnątrz ustalony. Dobra, wyrzuć to z siebie.
Jakaś gadzia istota go odbiera.
Mhm.
I odchodzi. Dobra. I teraz przekierowuję twoje światło do twoich nóg, żeby rozpuściło to, co ciebie tam trzyma. I już to rozpuściłaś. I teraz przekierowuję twoje światło do góry, do czoła, żeby rozpuściło to, co umożliwia trzymanie ciebie przez tą istotę określoną jako kot. Czy ty już dawałaś komuś w siebie ingerować? Bo mi się tu ciągle pokazuje pewna osoba.
Nie. Nie, ja sama robiłam sesję, no sama wchodziłam w hipnozę, o tak. Sama wchodziłam wtedy w siebie. Ale nie miałam połączenia astralnego, nie widziałam swojego ciała astralnego, tylko była praca z podświadomością.
No dobrze, to jest najlepsze.
A tak to nie. Z sobą miałam właśnie.
A jest ci znana postać?
Tylko na YouTubie widziałam tam jej kanał. Nie wiem, wydaje mi się, że może raz chyba kliknęłam na jej filmik, żeby tam zobaczyć, ale to mnie w ogóle jakoś tak nie, w ogóle nie zainteresowało.
No bo właśnie ona mi się tu manifestuje i tak jakby jej wpływ chciał mi się pokazać, że ona jakieś odegrała jakąś rolę.
Więc ja nie oglądałam. Aha. Aha. Nie, nie mam z nią, nigdy z nią nie rozmawiałam, ani nie miałam u niej sesji. Mówię tylko jedynie co to oglądałam jakiś filmik na YouTubie, ale to też jakoś tak na mnie nie wpłynęło, mówię, nie? To tylko nie, nie. Mm.
Mhm. Dobra.
Dziwne.
To na czole już rozpuściłaś. Pokaż mi teraz twoje połączenia astralne. Świeci się parę połączeń. Dwa są ciemne, jakieś niefajne.
Mhm.
Jedno połączenie z mężczyzną, taki dość uchodzący za eleganckiego.
Mhm.
Lubi w błękitnych koszulach chodzić bardzo, bo często chodzi. Często jest widywany albo zapamiętany przez ciebie.
Mhm.
Drugie do niskiej kobiety, niewysokiej. To są te dwa ciemne. Te osoby mają na ciebie jakiś niekorzystny wpływ. Natomiast jest kilka jasnych i to są rozproszone twoje chyba energie właśnie. Najpierw rozpuścimy twoim światłem te dwa ciemne.
Mhm.
Bardzo szybko to robisz w ogóle.
Próbuję współpracować z tobą.
Proszę?
Mówię, że próbuję współpracować z tobą.
No, szybko się to dzieje. Twoja energia bardzo szybko działa. Dobra, z tym się uporałaś. Te osoby oczywiście mogą się objawić jakoś w twoim życiu w taki sposób, że jeżeli je źle opisałem, niewłaściwie, bo to mogą być tylko takie cechy, to one mogą chcieć odzyskać nad tobą kontrolę.
Mhm.
Zaczną się upomnieć, upominać o ciebie, pytać, a co u ciebie słychać, a czemu się nie odzywasz, a to, a tamto.
Mhm. Mhm.
Takie symptomy odzyskania kontaktu z tobą, kontroli.
Mhm. Mhm.
Dobra. I teraz poprzez światło twojej duszy przywołujesz wszystkie części energii twojej, należącej do twojego tu i teraz, będące poza tobą. I one w tej chwili do ciebie wracają poprzez światło, jakie wysyła im twoja dusza. No to powiem ci, dużo takich rozproszonych kryształków jakby gdzieś do ciebie wraca.
Mhm.
I już coraz więcej ich jest przy tobie. I wchłaniasz je, oczyszczasz. Wyglądają jak oszlifowane takie kryształy albo diamenty. Większe, mniejsze.
Mhm.
To jakby coś cennego z ciebie prysło. Diamentem można nazwać coś, co było latami wypracowywane. Najlepsze cechy. Tak jakby coś, co już miałaś, utraciłaś.
Mhm.
Wszystko to do ciebie wróciło. Jak się czujesz w ogóle, mi powiedz? Wszystko ok?
Dobrze. Dobrze, tak. Mhm.
Okej. To jeszcze raz inicjuję twoje światło duszy wewnętrzne i niech teraz zespoli wszystkie te cząsteczki, które wróciły w jedną spójną całość.
W bardzo znajomy mi sposób się rozświetlasz, tak jakbyś była pochodzenia takiego jak ja. To jest taki szczególny sposób rozlewania się tej energii.
Mhm.
A powiedz mi, albo nie powiedz mi, inaczej zróbmy.
Nie znam.
Gdy będziesz sobie odsłuchiwać to spotkanie, zapamiętaj sobie ten schemat.
Mhm.
Rozświetlasz się spod serca, wypełniasz się cała światłem.
Mhm.
Następnie każesz temu światłu, tak jak skinienie palca, nie mówiąc, nie używając afirmacji, bo to jest bez sensu, to jest część ciebie. I tak jak palcowi nie każesz się zginać, tylko nim zginasz, tak samo uświadom sobie, że światło twoje jest twoją częścią. Bez żadnych słów możesz nim sterować. To sobie wypracujesz, ale kiedy się rozświetlasz, daj temu światłu takie zadanie, że na przykład ma rozpuścić połączenia do kogoś, które są niekorzystne. Tak zwane połączenia astralne. Na przykład, że może rozpuścić implanty astralne w twoim ciele zainstalowane.
Mhm.
Bo jest to światło boskie i nie ma takiej technologii we wszechświecie, która mogłaby się tobie oprzeć.
Mhm.
Możesz kazać temu światłu na przykład rozpuścić w tobie jakieś przekonanie, jakiś nawyk, nauk, program. To, co utyka w twoich warstwach, jest niezałatwione, można po prostu rozpuścić. Pamiętaj tylko, żeby robić jedną rzecz naraz, jedną czynność.
Okej. A nie.
I dać czas temu, żeby to światło przeniknęło do twojego tu i teraz. Żeby mogło to, co zrobisz w energii, zaistnieć w twojej rzeczywistości. Dopiero wtedy rób następne. Wtedy będziesz miał nad tym kontrolę, będziesz widziała, co wynika z czego.
A,
Nic ci nie umknie. I nie będziesz tych swoich historii, które chcesz usunąć ze swojego życia, zasilać swoją uwagą. Chodzi o to, żeby nie zasilać, żeby nie kopać się z koniem.
mhm. Mhm. No rozumiem.
No i teraz wyglądasz mi na 100%. Powiedz mi, jak się czujesz, jest okej wszystko?
Dobrze, tak, jest dobrze.
Dobra. No to ja w takim razie w takiej formie cię już pozostawię, w twojej kuli światła cię zachowuję i rozłączam energię między nami i rozłączam się z każdą istotą spotkaną w tej sesji i już wracam do swojego tu i teraz.
Dziękuję.
No i sobie przeanalizuj to i działaj tym dokładnie schematem, żeby zawsze najpierw ty. Pamiętaj, najpierw ty.
Mhm.
I ty się rozświetlasz, ty napełniasz się światłem, bo to światło dopiero daje ci moc taką sprawczą, żeby dalej działać.
Mhm.
Przede wszystkim kieruj to jako moc twoją wewnętrzną do właśnie rozpuszczania różnych rzeczy, które nad tobą w tej chwili mają władzę. W gruncie rzeczy to jest bardzo proste.
Rozumiem.
Tylko musisz znaleźć swój sposób na to, żeby twoje światło cię wypełniało. Czy to będzie jakaś technika oddechowa, czy to będzie jakiś sposób wizualizowania, no to już jakby należy do twojej gestii.
Mhm.
Ponieważ ja nie chcę cię uczyć technik, bo moje techniki u mnie świetnie działają.
No rozumiem.
No u ciebie będziesz musiała je dopasowywać, a wcale nie jest powiedziane, że akurat są trafione. Nie?
Mhm. Mhm. No, ja już tak mniej więcej wiem, jak to we mnie działa i jak to czuję wtedy. Także ja tutaj bardziej wizualizacją, potrafię sobie to zwizualizować. Także.
To jest świetna metoda. Akurat ja ją bardzo lubię i u mnie na niej wszystko praktycznie opieram.
Mhm. No, akurat potrafię sobie dużo rzeczy potrafię sobie zwizualizować, to akurat nie jest problem. Ale są rzeczy właśnie takie, które gdzieś tam są w ogóle poza mną. I muszę nad tym popracować. Może właśnie ta sesja da mi znowu takiego kopa do działania, żeby troszkę poukładać różne rzeczy, bo jakby coś próbuje gdzieś tam poza mną kontrolować moje myśli, moją głowę.
Mam nadzieję. Mhm.
I może to jest właśnie to, co ty mówisz, gdzieś tam w uszach, nie wiem. Może to ma z tym związek, ale to jest takie, no, czasami straszne, te myśli są straszne. Więc muszę się tego.
Mhm. No właśnie. To mogło być symbolizowane przez te implanty.
Mhm.
Bo te takie, to co cię przekuwało, to też od razu rozpuściłaś wraz z tą taką opaską, co ktoś cię trzymał. Mogło to być takie właśnie formy implantów astralnych, do których ktoś się od czasu do czasu tylko doczepiał.
Rozumiem. Mhm.
Po to tylko, żeby mieć właśnie jakąś formę kontroli, ale taką, że nie jest zauważona ta istota. Po prostu nie ma podczepień, tylko ma formę komunikacji z tobą jakąś, nie?
Mhm. Okej. Może to wrócić?
Także
W sensie, że jakby to, co było, te implanty, może to wrócić?
może.
Czy może?
Wiesz co, zawsze może, bo to nie jest...
Mhm.
Nie jest tak, że my mamy jakąś metodę, że całkowicie się od wszystkiego odizolujemy, dlatego że musiałabyś się w ogóle wyalienować z tego świata, przestać w nim funkcjonować.
Mhm.
My po prostu jesteśmy stale czymś takim bodźcowani. Najważniejsze jest to, żeby znaleźć metodę na to, żeby odwrócić pewne procesy w sobie.
Mhm.
Po prostu. Wiesz?
Okej.
Żeby przywrócić po prostu swój stan. Dlatego zawsze to rób według tego. Ty się rozświetlasz, rozpuszczasz połączenia i potem przywołujesz swoje cząstki do siebie poprzez światło, jakie wysyła im twoja dusza. Dla twoich części energii światło twojej duszy jest czymś rozpoznawalnym, jest jak portal do domu.
Mhm.
Po prostu.
Mhm.
I to do ciebie wróci wtedy nic obcego. Nawet jeżeli ktoś ma nad tobą kontrolę poprzez posiadanie twojej części energii, to w tym momencie podnosząc swoją wibrację, tamtej cząstce podnosisz swoją wibrację i rozpuszczasz się dla tej istoty.
Rozumiem.
A jak ta istota może wejść w posiadanie twojej energii? Poprzez to, że albo się siebie zapierasz, albo poprzez to, że możesz robić rzeczy, które robisz wbrew sobie. Czyli mówiąc komuś tak, sobie jednocześnie mówiąc nie.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to jest sposób na udzielenie swojej energii też. To jest taki przykładowy oczywiście, bo to do swojego życia odniesiesz, a gdy musisz tak postępować, no to po prostu jak wracasz do domu i kładziesz się spać, odbierz mu swoją energię.
Tak.
Zrób sobie rozświetlanie, przywołanie i po prostu bądź ty cała w całości na noc i rano taka wstawaj, że ty wiedziesz swoje życie, ty podejmujesz własne decyzje, jesteś za nie odpowiedzialna, a nie, że ktoś cię w coś wkopie, a potem ktoś cierpi albo ty cierpisz a ktoś się świetnie bawi, nie?
Mhm. Mhm. Okej.
No.
Rozumiem. Gorąco mi strasznie. Teraz akurat.
Bo energia do ciebie twoja własna wróciła, wiesz, i to jest właśnie, to jest to,
Tak, właśnie czuję, rozpala mnie od środka normalnie. Jestem czerwona, czuję po prostu, no.
tak.
<chuckles>
Ten stan też sobie zapamiętaj, ponieważ gdy będziesz ty siebie rozświetlała i przywoływała, to będziesz miała taki punkt odniesienia. Jak to jest, kiedy jesteś kompletna i cała?
Mhm.
Ten właśnie gorąc wewnętrzny to swoja energia.
O.
Właśnie chciałem, żebyś poczuła dzisiaj, jakie masz ty pierdolnięcie jako dusza, nie?
Rozumiem.
I ty wszystko tak naprawdę możesz zrobić.
Mhm. Mhm. <chuckles> No to jest, bo po prostu czuję naprawdę aż, no, taki ogień wewnętrzny, że mnie rozpala, wiesz.
No. Mhm.
Na twarzy czuję najbardziej tutaj i te uszy. Te uszy teraz mnie tak palą wręcz.
No to elegancko. No to teraz, wiesz, może też nawet być czasem taki efekt, że ciało ci mówi śpi. Że zrobisz się senna, bo To jest informacja, że dostałeś dużo energii i ono potrzebuje po prostu czasu, żeby sobie porozkładać teraz tą energię.
Mhm. Okej.
Zarządzić nią jakoś. Więc wtedy nie gwałć się kawą, tylko po prostu się kimnij, z 3-4 godziny staniesz jak nowa.
Mhm. Okej.
Miałem człowieka teraz, co dostał straszną gorączkę po sesji.
Tak? O kurczę.
Tak, ale to po prostu oczyszczanie wywołało w nim jakieś wywołanie stanu zapalnego, podniesienie temperatury, żeby po prostu coś tam wytępić, nie?
Mhm.
Więc różne są objawy, niektóre z nich są dyskomfortowe, ale bardzo rzadko w ogóle tak bywa, że są aż tak mocne, nie?
No, tak. Okej, okej.
Gdyby coś było, co cię niepokoi, no to do mnie pisz, no to po prostu będziemy wtedy jakby reagować, ale ogólnie to ja to wszystko dobrze widzę.
Dobrze. Okej, dobrze, no.
I teraz tak, to, że się tam uwolniłaś energetycznie od tego, co cię trzyma, nie znaczy, że to zniknie, to znaczy, że nie będzie coś za ciebie decydowało.
Okej. Mhm.
To będą wszystko po prostu twoje wybory. Gdzie ty jesteś, z kim ty jesteś, dlaczego tam jesteś.
Okej. Dobrze. Dobra. Dobrze, czy jakby, nie wiem, mam wracać samą intencją do tego, żeby to tak pozostało, czy jakby tutaj jest na chwilę?
Nie.
Nie, okej, to już jest
Nie, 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 w ogóle nie. To tak nie trzeba tego robić. Raczej trzeba sobie odnawiać przywołanie, scalenie swoich ciał.
światła, po prostu i
To nam się zdarza co chwila i to jest z różnych powodów, więc to po prostu trzeba zacząć sobie robić i no i wtedy jest jakby, wiesz, odzyskujesz siebie, nie?
Mhm.
Rozwój duchowy to po prostu życie, to jest kroczenie własną drogą i wyciąganie wniosków z własnych lekcji, nie?
No. Mhm, mhm.
Więc po prostu musimy poczekać, aż pewne rzeczy w naszym życiu zawsze pojawią się, zmanifestują nasze działania z energii i musimy ich doświadczyć zwyczajnie, bo dusza uczy się tylko i wyłącznie z doświadczeń.
Mhm.
Nigdy z teorii, a już na pewno nie z książek.
Mhm, mhm.
I trzymam za ciebie mocno kciuki.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Trzymaj się, pozdrawiam, pa.
Trzymaj się. Pa.